Jest z nami Grzegorz Wszołek, jeden z najbardziej popularnych blogerów salonu. No powiedz, co byś życzył salonowi na najbliższe 5 lat?
Dalszego rozwoju i wielu ciekawych wywiadów i spotkań, tak jak z Barackiem Obamą. I wielu wpisów.
Powiedz, no co myślisz o idei salonu? Jesteś jednym z najbardziej aktywnych blogerów, komentatorów. Czy salon dał ci jakąś taką szansę, czy po prostu gdzie indziej tak samo byś się zrealizował?
Oczywiście dzięki salonowi mam możliwość zaistnienia dziś, powiedzmy, w jakimś tam mainstreamie prawicowym. Trochę piszę, natomiast Salon24 spełnia pewną formę aktywności społeczeństwa obywatelskiego i dlatego jest bardzo potrzebny. Daje wyrazić poglądy ludziom. Jest to miejsce takie do wyrażania poglądów, którego drugiego takiego miejsca praktycznie nie ma.
Powiedz, twoje wpisy pojawiły się już kilka lat temu w salonie, ale od początku byłeś takim ukształtowanym autorem, można powiedzieć. Czy nie chcę oczywiście mówić, że jesteś młody, prawda, ale wiele ludzi jednak sądziło, że jesteś starszy. Jak to jest, że tak dobrze ci się udało pisać od samego początku?
Właściwie to nie wiem, pisałem to, co myślałem, co uważałem za ważne i potrzebne, tak jakoś tak wyszło. Nie wiem.
Właśnie, co jest twoim zdaniem ważniejsze w blogowaniu? Czy jednak dawanie wyrazu swoim emocjom, czy chłodniejsza analiza?
I to i to jest tak naprawdę potrzebne, bo nawet chłodna analiza musi zawierać jakąś część emocji, by coś przyciągnęło czytelnika. I to, i to jest ważne. Natomiast dzisiaj brakuje jakichś, oczywiście z jednej strony jest dzisiaj pod wpływem wojny dwóch partii, brakuje często rzeczowych analiz. To jest problem pewien w blogosferze, co prowadzi do wojenek.
A uważasz, że blogosfera ma jeszcze szansę na jeszcze większy rozwój? Że kiedyś blogi będą tak samo istotnym medium jak, nie wiem, telewizja czy wielkie portale internetowe?
Myślę, że w przeciągu paru lat nie, ale kto wie, co będzie za 10 lat. Jeszcze 10 lat temu nikt nie marzył o blogu. A teraz możemy zakładać sobie wideoblogi, więc trudno powiedzieć, co będzie za 10 lat. Ale myślę, że jakoś blogosfera równoważy pewien wpływ mediów mainstreamowych. Na ile? Trudno powiedzieć.